Wczoraj było jedno z największych trzęsień ziemi w Kalifornii w ostatnim stuleciu, siedem przecinek jeden. Przeżyłam to osobiście, a także to dwa dni temu, w czwartek Święto Niepodległości, e, i powiem tyle. To, które odczułam wczoraj, siedem przecinek jeden w skali Richtera, to było jedno z najgorszych odczuć w moim życiu, pomimo tego, że wcześniej przeżyłam powódź i byłam w kilku wypadkach samochodowych. E, to jest coś takiego, akurat to w samochodzie wczoraj to czułam tak, jakby pierwsza moja myśl, że jestem w Disneylandzie, o, wpływ a-, amerykańskiej popkultury i kultury, tak? Że jestem w Disneylandzie na jednych z tych rajdów, ale nie mogę wyjść i to zaczyna się coraz bardziej trząść i jest wszyst-, jestem bez kontroli, nie mogę nic zrobić. E, natomiast to dwa dni temu, e, to akurat byłam w mieszkaniu wtedy i zwykle jest tak, że ludzie mają odruch, aby uciekać na zewnątrz i to jest największy błąd, ponieważ, e, na zewnątrz, e, dzieją się najgorsze rzeczy. Proszę popatrzeć dookoła mnie. Akurat, akurat tutaj, w-, e, przy tym trzęsieniu ziemi w dziewięćdziesiątym szóstym roku, e, zginęło dziewięćdziesiąt osób. Za moimi plecami te budynki były zrównane z ziemią. Co chcę przez to powiedzieć? W czasie trzęsienia ziemi trzeba chować się pod stół, e, pod biurko, ale nie uciekać na zewnątrz. E, dobrym pomysłem jest także stanie w, e, w framudze drzwi i właśnie ja to zrobiłam w czwartek, e, w Święto Niepodległości, a wczoraj to po prostu nic nie można zrobić. Ja tylko zaczęłam cofać samochód, e, do tyłu, e, aby nie być, e, akurat pod tymi słupami, które <laughs> no, ruszały się tak jak wahadła.